Proszę bardzo, pierwszy szczupak Kajtka. O, jaki wielki. Ale wielki. Kajtek, kto go złowił?
Kajtek!
No, brawo.
Mm.
Brawo, mistrzu. No, teraz do góry go. Wyciąg... A, tutaj, Kajtuś, węd, patrz. Tak go, dawaj go tutaj. O, no do góry, dawaj, dawaj, dawaj. Łap go, łap go, łap go, łap go, dobrze. Łap go, łap go. O! Kajtek, obróć się. Pokaż szczupak, ale szczupak. Ale szczupak. No i co teraz z nim robimy? Do wody.
Wypuszczamy.
Ale trzeba odpiąć go. Odepnij go najpierw. Czekaj.
Czekaj. Czekaj, szczupaczku. Chcesz być wolny?
Daj, daj, ja ci pomogę. No. I pokaż, jak go wypuszczasz ładnie. Poszedł.